Na Dragonie co każdą edycję świąteczną, czyli właściwie to co rok organizujemy mega epickie eventy na budowanie. I tym razem trafiło na top świąteczne kuboidy. Dlatego przygotujcie się, ponieważ no gracze przygotowali na naszym serwerze bardzo ciekawe kuboidy. A jeśli chcecie więcej oceniania kuboidów, to strzelcie łapę oraz zostawcie suba, kto jest nowy, to wtedy się wyświetlicie w nowym odcinku, tak jak ta lista. A tymczasem bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Ale halo, halo, zanim zaczniemy, musicie zaktualizować IP Dragona, ponieważ na tym IP już niestety nie wejdziecie. Nowe IP to jest dragonsurvival.pl, czyli dosłownie EU musicie zamienić na PL i będziecie wtedy mogli wbić. Stare IP już nie działa, jest wyłączone, dlatego o tym pamiętajcie, bo inaczej no nie zagracie na Dragonie. A więc zaczynamy teleportację od gildii Misie. 10. miejsce zajęła gildia Kewcia. Tak się ona prezentuje. Ogólne zasady tego eventu to były takie, żeby zbudować po prostu kuboid świąteczny. No i dodatkowo były oceniane właśnie takie oto beczułki, fosy, trapy. I tutaj są takie rzeczy na przykład tutaj, czy też tutaj jest takie coś. Dookoła za bardzo nie ma fosy, co no na pewno w jakiś sposób wpływa na finalną ocenę. Ogólnie od top 10 miejsca do top 6 gildie zgarniają 100 godzin turbodropa gildyjnego, a powyżej miejsca 5 do 1 są to nagrody rzeczowe, które później wam pokażę. Pod ziemią za bardzo nic nie ma do oceniania, dlatego bo oceniamy tylko i wyłącznie górę kuboidów. Także tutaj fajnie widać, te trapy się odznaczają, że są takie właśnie, sami widzicie, że są takie wgłębienia w ziemi i to jest bardzo ciekawe, bo tutaj na przykład wykorzystali jakiś domek i zrobili to w formie takiego trapa. I tu chyba każdy domek jest takim trapem, czy nie? No ten na przykład to domek z piernika to nie jest, ale tutaj na przykład mamy taki malutki domeczek, wchodzimy tutaj i niby tutaj nic nie ma, ale jednak słuchajcie, jest tutaj. Tutaj są zrobione nóżki, takie malutkie i może nie jest to zbyt praktyczne, no bo no co, a nie, w sumie jest praktyczne, bo myślałem, że tu nawet nici nie ma. To nie można wyperukować tak łatwo. Czyli jest to w pewien sposób praktyczne, bo na przykład będziecie uciekali, ktoś pobiegnie za wami, to nawet nie będzie wiedział, że tutaj jest trap. W ogóle zobaczcie, jak to komicznie wygląda. To jest jedna gildia, to jest zaraz obok kolejna, to jest obok kolejna gildia. Mega fajnie działa to, że gildie się zakładają obok siebie i nie można gdzieś założyć na drugim końcu mapy. Naprawdę bardzo ciekawie, tutaj musi się dużo dziać generalnie w tych kuboidach. Także słuchajcie, jak już wam pokazałem gildię Misie, lecimy do kolejnej gildii, do gildii dziewiątej. Czyli do gildii Bizon, 9. miejsce ta gildia zajmuje i zobaczcie, jak ona się prezentuje. Tutaj jest akurat o tyle ciekawie, że zrobili tutaj taki bardzo fajny customowy teren dookoła. Zobaczcie, jest to jakieś takie, to jest prawdopodobnie, tak mi się kojarzy bynajmniej, że jest to rzeka, która przepływa taka wpół zamarznięta przez jakiś teren i rzeczywiście w realu takie rzeczy mają miejsce, że są jeziora, które gdzieś płyną i są w połowie zamarznięte. To jest bardzo ciekawe, bardzo fajnie to zrobili. Tutaj jest jakaś taka po prostu wrzucona górka, czyli jest to na jakimś takim wzgórzu, no czyli jeziorko, znaczy rzeczka jest w dolinie, także tutaj też plus za realistyczność. Chłopaki pomyśleli, nie wiem, czy to wyszło przypadkowo, ale tutaj No jedno z drugim się łączy. Tutaj jest taki bardzo malutki trapik wykopany. Czy jest to jakiś jeszcze trap? Tutaj są jakieś takie trapiki malutkie. No mogli zrobić chociaż jakąś beczułkę, fosę większą, no ale słuchajcie, takim czymś się trzeba zadowolić. 9. miejsce. Gratulacje dla gildii Bizon. Lecimy do kolejnej gildii, czyli do gildii Wixa. Oto jest 7. miejsce, gildia Wixa. Chłopaki tutaj sobie biegają. Z gildii Wixa właściwie? Nie wiem, czy to jest gildia Wixa. Tutaj jest jakaś klepotana. Tak, patrzcie, gildia Wixa. Arabeku się tutaj klepie i ktoś jeszcze. Kogo oni klepią? O Jezu, gościu tam wpadł do tej beczki. Zobaczcie, ona się w tym momencie przydała, widzicie to? Patrzcie na to. Grekostrefa. Grekostrefa. O Jezu, wlecieli w niego perełkami. No i dobra, jest pozamiatane. I zobaczcie w ogóle, że to jest kuboid świąteczny, a jednak jest nadal praktyczny i to jest bardzo ważną częścią tych wszystkich kuboidów. Otóż to miały być dosłownie kuboidy z krwi i kości. Czyli miały one mieć takie właśnie typowe, charakterystyczne dla kuboidów na serwerach wojen gildii elementy. Czyli na przykład chociażby właśnie takie trapy, beczki. Fosy tutaj akurat nie ma, ale w innych gildiach jest. No i żółwiki też miały być. I tutaj też w niektórych gildiach są te żółwiki. Zobaczcie, że to jest jakieś takie zejście. Ja bym się nie zdziwił, gdyby to nie było do żółwika. O, tutaj jest żółwik. Tutaj jest żółwik jakiś, zobaczcie. I tu jest wejście do tego żółwika, tylko tutaj jest pod designem, czyli to się nie liczy, jakby no troszeczkę tutaj akurat jest niby ten żółwik, ale niby go nie ma, bo nie jest tu jakoś zagospodarowany ten teren, żeby tutaj można się było normalnie dostać, ale to nic nie szkodzi, bo no wiadomo, no nie każda gildia będzie idealna. A właśnie, na każdym kuboidzie też powinna być drzewkarka, także chłopaki ją tutaj zbudowali i też powinno być logo Genesis, czyli sponsora tego ogólnie eventu. Z kodem Dragon20, z kodem Dragon20 macie 20% zniżki na cały asortyment Genesis. W tym momencie wam się wyświetla link na ekranie, także kto jeszcze nie ma sprzętu, może sobie skorzystać i użyć kodu promocyjnego, bo naprawdę warto. Także takie logo właśnie trzeba było zbudować i oni o tym pamiętali, to zbudowali i wykorzystali w bardzo fajny sposób, bo wplecili to w część właśnie drzewkareczki, którą widzicie. Bardzo ładny kuboid, no ale słuchajcie, niestety nie starczyło miejsca na podium, na to, no bo to wiadomo, każdy tutaj się bił z gildii z tych wszystkich gildii, każdy się bił o top 5 co najmniej miejsce, bo to jest sprzęt gamingowy do wygrania i zaraz wam pokażę dokładnie jaki, także oglądajcie do końca. A w tym momencie jesteśmy na terenie gildii Messi, czyli top 7 gildii w naszym zestawieniu, ale tutaj akurat właśnie tam w środku nic nie było, ale to jak widzicie, jak się wychodzi, to jednak jest pięknie, jednak to bardzo ładnie wygląda. No, 7. miejsce, sami zobaczcie, że to zajmuje 7. miejsce, a przed nami jeszcze kilka kolejnych gildii, także no naprawdę będzie ciekawie. Tutaj zbudowali, słuchajcie, jak sami widzicie, logo, jest też logo Dragona. Tutaj wątpię, że oni to zbudowali w sposób jakiś taki legitny, no bo to jest, zobaczcie, im dalej się oddala, tym jest to bardziej takie dokładne, co nie? No teraz to wygląda bardzo normalnie. To logo teraz to wygląda bardzo normalnie. Jak się podchodzi, to widać, że to jest takich pojedynczych bloków. I moim zdaniem chyba tego nie można za bardzo zrobić tak w legalny sposób. To trzeba mieć jakieś takie właśnie, nie chcę używać tego cheata, ale po prostu niedozwolone mody, o, do budowania, żeby to zbudować. Także tutaj ta gildia też pod tym względem, też patrzyliśmy na to, żeby te gildie właśnie nie miały takich przypałowych rzeczy, na przykład jak to, nie? Też niektóre budowle są charakterystyczne, bo są w internecie i no łatwo wtedy znaleźć gildię, która no budowała coś na jakichś tam schematach na przykład. Bo też to jest możliwe, żeby budować właśnie w ten sposób. No ale słuchajcie, co by nie było, jest drzewkarka, jest fosa, której brakuje w wielu gildiach i nawet fajnie to wygląda. Widać, że ta gildia w ogóle jest po przebicie i zobaczcie, mimo wszystko, że jest po przebicie, to ładnie odbudowali sobie to, specjalnie na ocenianie. Tutaj jest nawet pozostałość po armacie. Także kurde, bardzo fajnie, że to przygotowali. Ale niestety gildia Messi jeszcze się nie wbija w podium top piątki, także lecimy w tym momencie do szóstej gildii. A w tym momencie jesteśmy na terenie gildii LGND i pewnie na pierwszy rzut oka sobie myślicie, kurde, jaka ta gildia jest fajna. I rzeczywiście tak jest, bo ona jest bardzo unikatowa i takiej gildii nie ma, ale problemem tej gildii jest to, że nie jest ona w żaden sposób praktyczna. I tutaj widać wiele takich elementów, które właśnie mogły zostać w sposób, no taki mniej uczciwy zrobione. No na przykład ten święty Mikołaj. No to założę się o stówę, że taki schemat gdzieś w internecie można znaleźć. A oprócz tego, no tutaj nie ma żadnych takich charakterystycznych dla kuboidów no rzeczy, no nie ma żółwika, nie ma fosy, nie ma żadnych beczek, nie ma trapów, nie ma totalnie nic. To jest tylko i wyłącznie jedna taka wielka budowla. I niestety właśnie, no kuboidy, słowo klucz, kuboid musi spełniać pewne rzeczy, o których my wspomnieliśmy właśnie w poście konkursowym. I niestety ta gildia, no nie może zająć nawet chociażby tego piątego miejsca, no bo po prostu nie ma takich rzeczy charakterystycznych dla kuboida, ale została najwyżej oceniona spośród tych, które się nie dostały na podium. Czyli jest to gildia szósta i zaraz się udajemy do gildii BTW, czyli piątej gildii. A piąta gildia w naszym zestawieniu, czyli gildia BTW, zgarnia, uwaga, ogromny stojak na myszkę oraz na, znaczy sorry, to jest bungee na myszkę, czyli żeby kabelek wam nie haczył o biurko, oraz jest to stojak na słuchawki. Jest to podświetlane, bardzo fajny bajer, nie dość, że w pewien sposób praktyczny, to i słuchajcie, również ozdabia biurko chociażby tym świeceniem, także to gildia zgarnia właśnie, a oprócz tego zgarnia 200 godzin turbodropa, czyli właściwie chyba starczy chłopakom do końca edycji w sumie, jakby nie patrzeć, chociaż ta edycja jeszcze troszeczkę potrwa, to może nie starczyć im do końca, zależy ile w sumie osób będzie kopało, bo jeśli będzie kopała jedna, no to w sumie na taką większą część edycji im starczy. A oprócz tego, no ta gildia również zgarnia 3 razy Swaggera na zawsze, Wiadomo, będzie to, prawdopodobnie będą to swagery nadane członkom gildii, którzy właśnie tutaj budowali tą gildię. I słuchajcie, takie same nagrody będą miały wszystkie gildie powyżej tego miejsca, czyli czwarte, trzecie, drugie i pierwsze, 200 godzin turbodropa oraz 3 razy swagger na zawsze. Poza tym zmienia się tylko sprzęt gamingowy, o którym wam będę cały czas wspominał z każdą nową teleportacją do gildii. Jezu, ale się rozgadałem, co? Ale musiałem wam to powiedzieć, bo normalnie, no żebyście chociaż byli świadomi tego, nie? Co te gildie zgarniają. I zobaczcie, gildia BTW pięknie przygotowała tutaj trapik. Pierwszy trapik, który tutaj w sumie zauważyłem, to jest coś takiego. Czy są to jakieś rzeczy? Tu jest chyba... A, tu są jakieś podpisy administracji. Tu nawet kolorek się podpisał. Kurde, bardzo ładnie to wygląda, bez kitu. To jest kolejny trapik, zobaczcie, tu nawet jest dostępem do żółwika. Aha, czyli to jest żółwik, zobaczcie, że żółwik jest dosłownie tutaj. I jakby ktoś chciał się z członków gildii dostać do żółwika, to skacze w trapa i po prostu rozkopuje kamień. I to jest bardzo fajna, ciekawa taktyka, bo zwykła osoba nie wskoczy do czegoś takiego, nie? No bo się nie wydostanie, także jak gdybym ja miał gdybym miał na ogonie kilka osób i bym wskoczył do takiego trapa, to założę się, że oni by za mną nie wbiegli. Ale do rozkopanego żółwika już mogliby próbować, co nie? Także to jest bardzo ciekawa sytuacja akurat z tym, czegoś takiego nigdy nie widziałem. Bardzo fajnie wykorzystane. Nie dość, że trap, to jeszcze, słuchajcie, no jest to bezpieczniejsze znacznie. Nie brakuje też, słuchajcie, drzewkareczki. Bardzo ładna drzewkarka w ogóle, bez kitu. Bardzo ładna drzewkarka, nawet bym w sumie bym ją chętnie dodał na spawnika. Znaczy może tutaj to nie, ale na przykład tam na samym początku ładnie to wygląda z tymi lizakami, bardzo pięknie. Nie brakuje oczywiście napisu i loga Genesis. I w ogóle zobaczcie, jak to ładnie wygląda z góry, taki jest wzór gwiazdy, nie? No ładny to jest kuboid, ładny kuboid. Nie brakuje również, słuchajcie, dookoła wykopanej beczki. O, tutaj w sumie brakuje <laughs> beczki wykopanej. No ale widocznie, słuchajcie, nie starczyło im mocy przerobowej, wykopali tylko 1/4. Na pokaz, kurde, macie farta, że w sumie dobrze ja to zauważyłem, że byłem akurat po tej stronie i mówiłem, że wykopali beczkę, nie? Bo gdybym stał tutaj, to bym już nie strzelał, że wykopali beczkę dookoła wszędzie. No ale mimo wszystko, słuchajcie, bardzo ładnie im poszło. Lecimy do kolejnej gildii. Kolejna gildia, czyli czwarta w naszym zestawieniu gildia Born, zgarnia oprócz, słuchajcie, Turbo Dropa oraz Rank, słuchaweczki od Genesis Neon 200 RGB. A gildia Born się prezentuje w następujący sposób. Zobaczcie sami, ja jestem tutaj tym świętym Mikołajem. Zobaczcie, jakie jest w ogóle podobieństwo. Bardzo fajnie to zrobili, bo ja na przykład bym nie potrafił w takiej formie swojego skina odwzorować. A bardzo jest tutaj widoczne podobieństwo, co nie? W sumie to główną rzeczą, którą odwzorowali, to jest chyba ta czapka, którą mam na sobie, ale to jest Optifine'a, no i główka. A poza tym to tu się wszystko zmienia.
Ale naprawdę bardzo fajny pomysł, że wstawili mojego skina i troszeczkę jest to tematyczne co do eventu, co nie? Bo to w końcu ja będę wysyłał te paki, no to poniekąd jestem świętym Mikołajem. Tu bardzo w ogóle ciekawie wykonali drzewkarkę, zobaczcie. Drzewkarka jest w takiej formie właśnie, nie wiem, takich schodów dookoła górki. Jest to chyba drzewkarka. Bynajmniej tak mi się wydaje. No można zaliczyć to zdecydowanie do drzewkarki, a na szczycie tej drzewkarki jest wielki, ogromny smok, jak sami widzicie. I to jest w ogóle gildia, która przygotowała najlepszą, najlepszą fosę, słuchajcie, w tym całym zestawieniu. A nie, sorry! Sorry, nie, to nie jest najlepsza fosa. Jest jeszcze jedna gildia przed nami, która właśnie zrobiła taką jeszcze lepszą fosę jak ta, a ta mimo wszystko i tak jest bardzo dobra, bo ona nie jest taka standardowa, kwadratowa, wiecie, prostokątna, która zawsze się buduje. Ona jest taka nieregularna, ale jest w naszym zestawieniu jedna taka gildia, która przygotowała jeszcze lepszą fosę jak ta, a mimo wszystko ta już jest fajna. Zobaczcie, tak wyglądają trapy, które się znajdują w środku tej górki, bo do tej górki można, jak sami widzicie, wejść. Jest tutaj czacha Mikołaja i są porobione takie trapiki, na które wcześniej, tak szczerze mówiąc, nie zwróciłem uwagi, ale o tym, że można wejść do tej górki, to już wiedziałem. No i tutaj jest jakiś taki wzorek jakby. Zobaczcie, takie partikle jakby latają z tego lodu. Jest to bardzo ciekawe wykonanie. Zdecydowanie no takie niestandardowe. Ale zobaczcie, nawet zadbali o szczegóły i postawili tutaj takie te liany. To też bardzo, bardzo fajnie daje klimatu, że to jednak ta główka tutaj troszeczkę stoi i już się zestarzała i no wiecie, no zmarniała, że tak powiem. Zmarniała, jakiś mesz jak się tutaj porobił na niej, bo stoi, kurde, już tutaj dłuższy czas. I to daje klimatu, słuchajcie, naprawdę, takie małe pierdółki dodają klimatu. Porobili też takie domki, ale niestety w tych domkach brakuje takich trapów, co widzieliśmy wcześniej na przykład w Gildii Misie, w Gildii Kewcia, a tutaj na przykład takich nie ma trapów. I tutaj troszeczkę jest to takie mech, nie? No mogłoby być, ale nie ma, no ale mówi się trudno, żyje się dalej, no nie można mieć wszystkiego, ale jednak no jest to i tak bardzo ładnie wykonane. W ogóle zobaczcie, że gdyby te domki były w środku jakieś, rzeczywiście, gdyby te domki były w środku wypełnione, a nie, że one są tylko dla ozdoby, to zobaczcie, jakby to genialnie wyglądało, co nie? No ale tutaj wiadomo, czasu na zbudowanie nie było za dużo, bo był niecały tydzień, także no nie ma co się dziwić, że no takie ozdoby nie są idealnie wykonane. Kolejna gildia w naszym zestawieniu, gildia HNS, zgarnia, uwaga, myszeczkę Krypton 555 od Genesis oraz podkładkę na całe biurko. I to jest taki ładny set, że wiecie, klawiaturka, podkładeczka piękna, myszunia na całe biureczko, no takie coś oddaje, taki secik oddaje, no słuchajcie, nawet jeśli ktoś ma jakąś już podkładkę, no to słuchajcie, na całe biurko może nie mieć, na całe biurko może nie mieć, nie? I taka podkładka na całe biurko bardzo oddaje, bo nie dość, że się klawiatura nie ślizga, no to wiadomo też łatwiej dbać o porządek, bo kurz się aż tak bardzo nie zbiera.
No i ogólnie jest bardzo praktyczna, bo można mieć myszkę gdziekolwiek się chce, a jak ktoś ma małą podkładkę, no to wiadomo, jaki to jest ból używać małą podkładkę. I gildia HNE, jak sami widzicie, ma troszeczkę jakby tak, troszeczkę można powiedzieć mniejszy rozmach niż tamta gildia poprzednia. Ale słuchajcie, różni ją to, że tutaj mamy taki rzeczywisty, rzeczywisty kuboid, taki kuboid z krwi i kości, gdzie rzeczywiście, no, nie ma tutaj żadnej takiej, wiecie, gigantycznej górki, gdzie normalnie ona nie występuje na kuboidach. Tutaj mamy, słuchajcie, jak sami widzicie, taki ala żółwiczek. Są też porobione takie bojki, znaczy bojki, takie... No bojki w sumie, to są bojki chyba, co? Nie, to nie są bojki, to są trapy. Fosy niestety nie ma, bo tutaj sami widzicie, że jest to taki kształt bardziej kulisty. No i oczywiście logo Genesis, napisik i tutaj piękna drzewkareczka świąteczna. To w ogóle bardzo ciekawie ją zrobili, bo zobaczcie, że to jest kilka takich przejść, co nie? I one się łączą w pewnym momencie. Jest to bardzo ciekawe wykonanie. Zobaczcie, to jakieś takie dosłownie labirynty tyle jest tych przejść. Bardzo fajnie to zrobili, naprawdę. Widać, że się postarali nad tą drzewkarką, to nawet jakiś taki malutki, delikatny parkour zrobili. No i na takiej drzewkarce nawet bym się poklepał w sumie. Nawet bym się poklepał na takiej drzewkarce, bez kitu. A pod ziemią, słuchajcie, widać ilość tych wszystkich trapów. Jak sam widzicie, tu gildia po przebicie jest, ale chyba się obronili, bo tutaj TNT nie doszło do końca. Czy się nie obronili? No, nie obronili się. Dwa serca posiada ta gildia. No i tu wiecie, słuchajcie, no widzicie, jakieś takie trapiki pojedyncze. No, moim zdaniem naprawdę gildia fajna na plus. A tu w ogóle jest, to jest w ogóle żółwik, zobaczcie. To wcześniej właśnie widziałem. Tutaj się rozkopuje i się wchodzi do żółwika, który jest taki, o, też pięknie świątecznie ozdobiony. Także no co, to była gildia HNM, teleportujemy się do kolejnej gildii. A przed nami gildia Fanty, która zgarnia, uwaga, taką oto klawiaturę mechaniczną Tor 303 TKL. Bardzo fajna klawiatura. Ja może nie używam mechanicznej, ale używam taką, która ma przyłącznik na stopowanie i skipowanie muzyki i to mi się bardzo przydaje przy nagrywaniu na przykład i przy streamowaniu, bo jest to giga, giga fajne. I oczywiście ta klawiatura również, takiej klawiaturze również nie brakuje takich funkcji, ponieważ jest ona w 100% programowalna, także możemy zaprogramować tutaj wiele makr i funkcji do zwykłych przycisków. Także zobaczymy, co gildia Fanty dla nas przygotowała. Zobaczcie, są jakieś pixelarciki tutaj. Jest oczywiście logo Genesis i na środku znajduje się ogromna choineczka z... A w ogóle tutaj jest bardzo dużo trapów i tu mi się... Generalnie ta gildia mnie uwiodła właśnie tym, że to jest dużo trapów takich właśnie chyba w tych domkach. Czy mi się coś porąbało z tymi gildiami? Może mi się porąbało w sumie, ale nie, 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 o właśnie, tutaj zobaczcie. Tutaj jest domek i są dwie beczułki i to jest bardzo fajnie wykorzystane miejsce generalnie, bo tak, nie musieliby tego budować, ale jednak zrobili właśnie takie pomieszczenia, w których są takie trapy. I nie dość, że jest to fajnie przemyślane, to nawet takie stragany wykorzystali w formie takich trapów. I zobaczcie, bez kitu, ta gildia pod względem trapów i Pomysłowości, jak, gdzie, co upchnąć, no po prostu to wygrała, zobaczcie. No gdzie nie pójdziesz, tam jest trap i naprawdę jest to tak fajnie zrobione, że to po prostu nie razi w oczy. Nie jest to zrobione coś na siłę. Może nie jest to aż tak bardzo praktyczne, no bo wiadomo, jak się będziemy klepali, no to nie będziemy mogli gościa wrzucić stąd, ale no co za problem jest to zniszczyć, co nie? I już można gościa od razu wrzucić. Także bardzo fajna gildia, naprawdę bardzo fajna gildia, pod względem trapów ona totalnie wygrywa. To jest jakieś przejście na górę, szczerze mówiąc, nie byłem tutaj, bo nawet tego nie widziałem. Nie zobaczyłem tego wcześniej, ale jest tu, a, to jest takie wejście na choineczkę, okej. Zobaczymy, gdzie to przejście nas doprowadzi, a po prostu na szczyt. No tu jedynie co, no to brakuje drzewkarki, której no po prostu nie ma. Może to jest też forma takiej drzewkarki, wcześniejszą gildię do tego zaliczyliśmy, ale tutaj jednak jest bardzo mało tych schodów i tutaj ciężko byłoby kogoś zrzucić. Ale no, jednak drzewkarka by się przydała, co nie? Drzewkarka by się przydała, fajnie by było. Zawsze dodatkowy punkcik, może i nawet by zajęli wyższe miejsce. Ale no tak się ona prezentuje. Gildia Fanty, słuchajcie. O, i to jest właśnie ta gildia z tą fajną beczką, o której mówiłem. Patrzcie na to! To jest najlepsza beczka ever, bez kitu. No lepiej nie można zbudować beczki, jak ta gildia w wersji świątecznej. No patrzcie na to, bez kitu, pięknie to wygląda. Ona nie jest tak praktyczna, wiadomo, bo jak ktoś tutaj spadnie, to spadnie na ten bloczek na przykład. Ale no kurde, to po prostu jest piękne, nie? To jest po prostu piękne. Bardzo ładnie to zrobili, bardzo ładnie to wykonali. A czy jest to jakiś żółwik? Czy jest to jakiś żółwik? Czekajcie, bo tu jest jakiś trap. Ta, to jest trap, patrzcie, jaki to jest trap fajny. Się stanie i się zostawiają pistony. Giga fajne, giga fajne. Naprawdę, kozak. Tylko że tu trochę lipa, bo można rzucić itemek i w sumie itemek też to striggeruje, że nie będzie można wskoczyć, ale to nic nie szkodzi, bo jak ktoś już wpadnie, no to już nie robi żadnej różnicy, czy rzuci itemek, czy nie, no bo będzie tam siedział. Tu kolejne, zobaczcie, kolejne trapy. Tu niby, słuchajcie, się klika, żeby wskoczyć. A nie. <laughs> Co myślałem? Ej, bez kitu. Ale taki trap by oddał. Ale taki, dlaczego oni tego nie zrobili? Halo, chłopaki. W tym momencie wam sprzedałem giga fajny pomysł. Tam za tą ścianką powinien być redstone, który by szedł właśnie do tej dźwigni. No ja wam to, chłopaki, naprawię, bo to ewidentnie jest jakiś błąd. To jest ewidentnie jakiś błąd. Dobra, proszę bardzo, naprawione, chłopaki, uwaga. Teraz. Oj, co tu się stało się? Halo! Tak nie powinno być. <laughs> To tak nie powinno być tutaj. Kurde, chyba tutaj coś popsułem. Popsułem chyba ewidentnie coś. A, tutaj po prostu redstone nie jest postawiony. Okej, no i dobra, już działa. Wszystko naprawione, co złego to nie. I teraz uwaga, chcemy sobie wejść? No to nie wejdziemy, bo Dlaczego to nie działa? <laughs> What? Dlaczego to nie... A, dobra, już wiem dlaczego. Dobra, nie, nie, nie. Wszystko jest jasne już, słuchajcie. Dobra, będziemy musieli to zrobić w ten sposób. Ktoś, kto no tutaj chciałby wbić, to troszeczkę musiałby być ślepy, że tam jest jakiś blok, ale w sumie to nie rzuca się tak aż tak bardzo w oczy. No i teraz musi zadziałać. Uwaga, klikamy, pyk i spadamy. No giga, giga fajne, nie? No giga fajne. I bez kitu, jakby zrobić taki odcinek z takimi baitami na trapowanie, co nie? To byłoby ciekawe, to byłoby ciekawe, bez kitu. Darmowa farma itemków, randomowe osoby podchodziłyby się, dostawały, chciałyby się dostać do prezentu, a jednak by spadały w trap i od razu hoperki by zbierały itemki. Ciekawe, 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 naprawdę. Dajcie znać, czy chcecie taki odcinek z trapowania. Kiedyś siedziałem bardzo dużo w Redstone'ie, także podejrzewam, że co niecoś bym ogarnął. No słuchajcie, tak wyglądała gildia Fanty, lecimy do top pierwszej gildii w tym momencie. A gildia Scooby zgarnia, no, najlepsze miejsce, top pierwsze, więc zgarnia najlepszą nagrodę ever. I uwaga, przygotujcie się, bo będzie grubo. Jest to głośnik Helium 300 BT. Ogromny głośnik, ogromny głośnik, słuchajcie. Znaczy ogromne głośniki, bo tu są dwa głośniki. Ja sam ich używam i naprawdę jestem giga zadowolony. Jakbyście chcieli powkurzać sąsiadów, no to pamiętajcie o tym. Dragon 20. 20% zniżki na cały sprzęt Genesis. Polecam serdecznie użyć. I jak chcecie sobie kupić głośniki, to naprawdę te monstrualne głośniki naprawdę są mocne, naprawdę są giga fajne. Sam ich używam, no mówię, sam ich używam i jestem z nich mega zadowolony, naprawdę. I teraz słuchajcie, wam pokażę, jak się gildia Scooby prezentuje. Wesołych świąt życzy gildia Scooby. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Jest drzewkarka, jest customowy teren. No kurde, po prostu bajka, po prostu bajka. No wszystko, co musi być na takim kuboidzie właściwie to chyba tutaj jest. Nawet słuchajcie, wiecie co jest? Muzyka. Muzyka świąteczna. I chyba nawet to sprawiło, że ta gildia trafiła na pierwsze miejsce, bo jednak zaskoczyła mnie czymś takim. Bez kitu, ta gildia po prostu tym urzekła. Zrobili coś, czego nie ma na żadnym innym kuboidzie. Muzykę świąteczną. Co nie jest naprawdę trudne, ale oni o tym pomyśleli. I może to nawet wystarczyło, żeby wygrali. No, pięknie, naprawdę pięknie. Pięknie, to daje takiego klimatu. I tu zobaczcie, tu jest napisane, że... A, tu nie pozdrawiamy gildii. Na kuboidzie znajduje się wiele ciekawostek, użyj GM3, aby je odkryć. I słuchajcie, gdzieś tutaj są wszystkie takie, gdzieś tutaj są poukrywane ciekawostki. To właśnie jest ten, to jest chyba jedna z pierwszych ciekawostek w sumie.
W Polsce prezenty roznosi nie tylko Mikołaj, w Małopolsce podarki różności aniołek, a na Pomorzu Gwiazdor, na Dolnym Gwiazda. No. W sumie Gwiazdor to mówił mój kolega, który mieszka blisko Poznania. Żelek, może go kojarzycie. Żelek nieraz na live występował. I w sumie ostatnio na odcinku też. To on mówi Gwiazdor zawsze. On mieszka pod Poznaniem, także ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ciekawostka 1. Firma Coca-Cola wypromowała świętego Mikołaja w czerwono-białym stroju. Właśnie, bo święty Mikołaj wcześniej był ubrany na zielono, z tego co pamiętam. Sklep z pamiątkami. Idziemy do sklepu z pamiątkami. Uwaga, co to jest ciekawego? Sklep z pamiątkami, cały wykupiony. Nie ma pamiątki żadnej, a szkoda, bo to byłaby taka, wiecie, chociaż główki mogliście postawiać takie jakieś różne, najróżniejsze, żeby one wyglądały troszeczkę jak rzeczy, które można kupić. No i oczywiście, słuchajcie, gildia Scooby, no to musi być Scooby-Doo. Jest też bałwanek, zobaczcie, i trapik oczywiście. Trapik bardzo ładny w ogóle, fajnie to zrobili. Może nie jest praktyczny aż tak bardzo, bo <laughs> kto się będzie klepał na czymś takim, co nie? No to powinno być w jakimś dole, a nie na górce. Ale i tak mimo wszystko ważne, że to jest. Tu kolejna ciekawostka. Średniowieczne misteria franciszkańskie były pierwowzorem jasełek. Jezus Maria! Co to jest? Misteria i franciszkańskie. What the hell? Nawet nie wiem, co to stary jest. <laughs> W sumie to już nie pamiętam, co to są jasełka właściwie, bez kitu. Nie pamiętam już, co to są jasełka. Zapomniałem totalnie. Ja nawet nie wiem, czy kiedykolwiek, ja muszę normalnie kliknąć, co to są jasełka. Aha, jasełka to spektakl opowiadający historię narodzenia Jezusa, okej. Kurde, to ja... O Jezu, dawno na czymś takim nie byłem. Chyba nawet, nie wiem czy byłem, ale jeśli byłem, to musiałem być bardzo mały w sumie. Jako dziecko musiałem być. A teraz też jestem trochę dziecko, ale trochę większe, wiadomo, nie? To w ogóle jest takie, tu są takie tory. Jestem ciekaw, czy gdzieś znajdziemy pociąg. O, jest pociąg! Kurde! Ale wielka kobyła, fajnie to zrobili, no. No naprawdę, Gildia Scooby moim zdaniem jak najbardziej na plusik. Dajcie znać, czy byście na top pierwsze miejsce wrzucili jakąś inną gildię. Ja podjąłem taką decyzję, że no to jest gildia, która musi być na podium, no bo okej, może są inne gildie, które zrobiły znacznie lepsze jakieś tam obiekty, typu ta gildia, która... Co to była za gildia? Na przykład gildia LGND, nie? Ona zrobiła taki obiekt, że no ona właściwie to w teorii powinna być na top pierwszym miejscu. Ale z racji, że to obok kuboida nie stało, w sensie, że on nie spełnia jakichś tam podstawowych rzeczy, które są na kuboidzie, no bo halo, tak kuboidy nie wyglądają. Ale słuchajcie, z perspektywy obiektów, to rzeczywiście ta gildia powinna zająć to pierwsze miejsce. Ale gildia Scooby nie dość, że zadbała o to, żeby zrobić fajny kuboid, to wszystko pięknie ozdobiła, co naprawdę, no moim zdaniem jednocześnie wygląda fajnie i nie ma takiego przesytu.
I zadbali o jakieś ciekawostki dodatkowo i jako jedyna gildia wrzuciła taką muzykę. I to widać, że gildia Scooby włożyła chyba najwięcej właśnie w serducha w to, żeby wykonać tą gildię. Naprawdę. Moim zdaniem gildia Scooby jak najbardziej na plus, jeśli chodzi o to pierwsze miejsce. Dajcie znać, czy w komentarzu również byście ją wrzucili na pierwsze miejsce. A tymczasem ja już będę kończył, to będzie koniec naszego odcinka świątecznego z oceniania top świątecznych kuboidów. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Pamiętajcie o tym, żeby zaktualizować IP. W tym momencie to IP nie działa, musi być końcówka PL, bo inaczej nie wbijecie na serwer. Także pamiętajcie o tym, przy najbliższej okazji sobie to zaktualizujcie, bo później możecie o tym zapomnieć i rozkminiać, halo, dlaczego serwer nie działa. Wbijcie również do filmu, który wam się w tym momencie wyświetla, bo moim zdaniem wyszedł mocno i powinniście go zobaczyć, bo jest naprawdę ciekawy. Tymczasem ja się z wami żegnam. Zostawcie suba i łapeczkę w górę, jak jeszcze tego nie zrobiliście. Dziękuję wam z całego serducha za oglądanie do końca. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już wkrótce. Trzymajcie się i cześć. Yo!